Młoda kobieta codziennie zmaga się z traumą wypadku, którego była świadkiem. Zmaga się z wizjami tragicznej sceny na skrzyżowaniu, gdzie młody chłopak został potrącony przez samochód. Opowiadanie zgłębia emocjonalne zmagania, poczucie winy oraz ślady, jakie takie wydarzenie pozostawia na ludzkiej psychice. Kiedy lekarze prowadzili go na operację, zapamiętałam jego pełne smutku spojrzenie. Miałam przeczucie, że zdawał sobie sprawę, iż to jego ostatnie chwile. Niestety, to ja musiałam przekazać jego żonie i córce tragiczne wieści o jego odejściu. Codziennie, gdy wracam z pracy, przechodzę tamtędy. Dochodząc do skrzyżowania, niezależnie od tego, czy światło jest zielone czy czerwone, zatrzymuję się na kilka chwil przed przejściem dla pieszych. Na moment widzę mężczyznę leżącego na środku drogi oraz dziewczynkę w niebieskim płaszczyku, która stoi nad nim i rozpaczliwie woła: tatusiu. Jej krzyk porusza mnie do głębi i wyciska łzę z mojego oka. Po chwili odnajduję się na nowo, rozglądam się z niepewnością i dopiero wtedy, upewniwszy się, że mam zielone światło, przechodzę przez pasy. Nie widziałam momentu uderzenia. Słyszałam tylko dźwięk. Spojrzałam wtedy na sygnalizację świetlną. Zielone światło zaczynało migać. Naprzeciwko zbliżał się do mnie młody chłopak. Był mniej więcej w 2/3 przejścia, gdy nagle z lewej strony nadjechał pędzący samochód. Zobaczyłam, jak chłopak unosi się w powietrze i ląduje kilka metrów dalej, w samym środku skrzyżowania. Auto zatrzymało się tuż przed nim. Zapanowała przejmująca cisza. Sprzedawca z kiosku na rogu natychmiast wybiegł na chodnik i krzyknął: wzywam pogotowie. Kilka osób ruszyło ku poszkodowanemu, kiedy nagle chłopak podniósł się i chwiejąc się z trudem doszedł do pobliskiego chodnika. Zatrzymajcie go, krzyknęłam, nadal stojąc przed przejściem. Zapanował chaos. Kierowca, który potrącił młodzieńca, otworzył drzwi samochodu i z trudnością wyszedł na zewnątrz. Był blady i niepewny, nie mógł samodzielnie utrzymać się na nogach. W międzyczasie kioskarz wezwał pogotowie i przyniósł z budki krzesło przykryte kocem. Inni pomogli poszkodowanemu usiąść. W końcu zebrałam w sobie odwagę i przeszłam na drugą stronę ulicy. Patrząc z bliska, nie miałam już wątpliwości, że chłopiec, choć dość wysoki, miał najwyżej 14 do 15 lat. Na jego twarzy, która była blada i bez koloru, widać było wyraźne przerażenie. Prawa noga i przedramię były ewidentnie złamane. Krew przesiąkała przez grube dżinsy na wysokości łydki, a ręka zwisała bez życia, wygięta w nienaturalny sposób. Chłopiec jeszcze nie czuł bólu, był w stanie szoku. Musimy go położyć. Nie powinien siedzieć. Rozłóżcie koc na ziemi dla chłopaka, powiedziałam, ale mój głos brzmiał obco w moich uszach. Kioskarz mnie rozpoznał. Ta pani jest lekarzem i wie, co mówi. Chłopca trzeba delikatnie położyć.
Dwóch mężczyzn chwyciło za rogi koca i zdążyli ułożyć chłopca na trawie. W tym czasie, przy następnym skrzyżowaniu, zaczęły migać światła karetki, a ostrą syrenę dało się usłyszeć z daleka. Za ambulansem przyjechała policja. Zanim zabrano go do szpitala, zmierzyłam chłopcu puls i sprawdziłam oddech. Ciśnienie z pewnością mu spadło. Oby tylko nie miał poważnych obrażeń wewnętrznych, pomyślałam i postanowiłam wrócić do domu. Nie zrobiłabym dobrego świadka. Wystarczyło, że obecny był kioskarz oraz kilku innych przechodniów, gotowych pomóc policji. Przez kolejne 2 godziny patrzyłam z okien mieszkania na zamieszanie, które panowało na skrzyżowaniu. 12 lat minęło, a wspomnienie tamtego dnia pozostaje żywe w mojej pamięci. To był dzień, kiedy Wiesiek zginął. Pamiętam, jak dozorca przybiegł do mnie zdyszany. Pani brat rzucił z trudem. Samochód go potrącił na skrzyżowaniu. Mariolka tam jest. Proszę się pospieszyć. Mariolka, moja chrześnica, miała wtedy zaledwie 8 lat. Poprosiłam sąsiada, żeby z nią został, dopóki jej mama nie wróci. Pogotowie także szybko przyjechało na miejsce. Jako lekarz pozwolono mi jechać z Wieśkiem do szpitala karetką. Całą drogę trzymałam go za rękę. Jego oczy były otwarte, ale wydawało mi się, że nic nie rozumie. Był w szoku, podobnie jak ten młody chłopak, którego teraz widzę w moich myślach. Pierwsze diagnozy wskazywały na rozległe obrażenia wewnętrzne. Kiedy zabierali Wiesława na salę operacyjną, jego spojrzenie powiedziało mi wszystko. Już wtedy chyba wiedział, że jego czas się kończy. Zmarł zaledwie godzinę po wypadku. Obowiązek poinformowania jego żony i córki o śmierci spadł na mnie. Udzieliłam szczegółowych informacji o akcji ratunkowej przeprowadzonej w szpitalu, określiłam przyczynę zgonu. Starałam się zachować pełen profesjonalizm jako lekarz, ale później rzeczywistość straty dopadła mnie z całą mocą. Z okna kamienicy wraca do mnie obraz tamtego dnia. Wierzę, że ten młody chłopak, który również padł ofiarą bezmyślności pirata drogowego, po prostu doznał złamań, ale jego wnętrze pozostało nienaruszone, a jego bliscy, matka, ojciec czy siostra, nie będą zmuszeni do noszenia w sobie traumatycznych wspomnień. Zasubskrybuj po więcej opowiadań.